Dawno temu, może nie tak całkiem dawno, w odcinku o Korgu wspominałem, że temu sprzęciorowi kompana dokoptowałem, a za dłuższą chwilę też się przekonacie, dlaczego dopiero teraz ten odcinek oglądacie. Niewiele brakowało, abym zamiast klawiatury Creative Prodakis posiadał bohatera odcinka już ponad 15 lat temu i to nie od byle kogo, a przypomniałem sobie o tym przypadkiem, jak gromadziłem materiał na odcinek o Korgu X3. Drugi raz z tym sprzętem zetknąłem się jakieś 2 lata temu, jak pod wrażeniem starszej, ekstremalnie ciężkiej i uwielbianej przez Vangelisa CS80 szukałem przystępnej cenowo alternatywy, najlepiej od tego samego producenta. I tak, mimo że mu daleko do starszej 80, to dzięki prezentowanym na YouTubie aranżom w klimatach dance, techno czy trance zacząłem go dostrzegać na przyjęciach weselnych i finalnie na niego polować. Po kilku nieudanych aukcjach, na których szaleńcy przebijali mnie niemal czterocyfrową kwotą, trafił się egzemplarz bardziej do wyremontowania niż używania, więc ryzykując kupno totalnego złomu, wylicytowałem go za 1/3 ceny, jaką inni chcieli wtedy zapłacić za sprawną wersję. A mowa oczywiście o syntezatorze Yamaha model CS1X. Egzemplarz, który do mnie dotarł, wygląda jak punkowy artysta po srogiej imprezie, czyli poobijany ze wszystkich stron, niekompletny, zjarany, a jakby mało było tego, to jeszcze miał epizod z ogólnodostępnymi w latach 80. dopalaczami. Sam sprzęcior w porównaniu do poprzednio branych w moje ręce instrumentów jest leciutki jak piórko, a wciskając klawisze zastanawiałem się, czy ta lekkość porównywalna z zabawkowymi instrumentami była zamierzona i wszystkie egzemplarze są takie, czy też to jest tylko objaw zużycia tego egzemplarza. Na froncie instrumentu obok klawiatury muzycznej zamiast joysticka producent wmontował pokrętła, z których to sprężynujące płynnie zmienia wysokość dźwięku, a drugie prawdopodobnie zmienia intensywność efektu typu vibrato lub tremolo. Nad klawiaturą do dyspozycji mamy sporo pokręteł lub ich reszt oraz przycisków pozwalających szybko i płynnie modyfikować parametry aktualnie wybranego brzmienia. I tak, oprócz pokrętła głośności mamy do dyspozycji pokrętła regulujące parametry obwiedni, filtrów plus dwa, prawdopodobnie podpinane do różnych parametrów brzmienia, a ustawienia wszystkich sześciu mogą być zapamiętane i wybrane za pomocą tych dwóch przycisków. Przy wyświetlaczu znajdziemy przyciski kontrolne pozwalające włączyć arpeggiator, czyli taki dodatek pozwalający ulżyć palcom muzyka przy prostych sekwencjach melodycznych, Przyciski do zmiany aktualnie odgrywanych oktaw, składowych brzmienia albo numeru wybranego instrumentu, który równie dobrze można wpisać z klawiatury po drugiej stronie wyświetlacza. Jest jeszcze kilka innych sekcji, chociażby przyciski wyboru trybu pracy między zoptymalizowanym do występów czy bardziej zgodnym z standardem General MIDI, a rząd przycisków i ten kikut, na którym kiedyś było pokrętło, ustawiają szczegółowe, lecz rzadko zmieniane podczas występu parametry brzmienia, konfigurację komputera instrumentu oraz dużo innych parametrów, które pominę, aby was nie zanudzić i przejdę do tylnej ścianki instrumentu. Na niej można znaleźć gniazda sprzęgu MIDI, obok których konstruktor umieścił przełącznik je aktywujący lub wybierający alternatywną formę komunikacji z komputerem, prawdopodobnie za pomocą specjalnego kabla typu RS-232. Gniazdo mały jack można traktować jako wejście budżetowego miksera audio, bo pozwala ono podpiąć inne źródło dźwięku, które syntezator domiksuje do swoich brzmień. Te trzy duże jacki pozwalają podpiąć trzy dodatkowe kontrolery nożne, z których do dwóch można przypisać różne parametry, a trzeci steruje głośnością. Zostało właściwie tylko gniazdo z wyłącznikiem zasilania oraz wyjścia audio, z których dwa są sygnałami liniowymi, a do trzeciego bez problemu można podpiąć słuchawki. Aby dowiedzieć się, czy sprzęcior przetrwał okrutne traktowanie przez poprzedniego właściciela, musiałem na początek dobrać do niego odpowiedni zasilacz. Na szczęście nie ma tu jakiegoś wyszukanego standardu, a zwykły 12-woltowy zasilacz standardową dla takich konstrukcji wtyczką i o wydajności około 1,5 ampera powinien wystarczyć. Może ten, co miałem pod ręką, nie wygląda rewelacyjnie, ale spełnia te warunki z niemałą nawiązką, więc ciekaw rezultatu podpiąłem go do sprzęciora i czym prędzej odpaliłem. Na wyświetlaczu napis powitalny zauważyłem i chwilę po wciśnięciu klawisza mogłem rzec:
To żyje!
A potem męczyłem sprzęcior, by dojść do racji, że sprawdzenia wymaga pokrętło modulacji, a podczas zdjęć z komodorkiem klawisze popis mi dały, jakby się zawiesiły i dynamikę wykrywać przestały, także dla takich problemów spiętrzeń musimy odkryć, co kryje wnętrze. Podobnie jak w przypadku Korga X3 trzeba było przebrnąć przez blaszany spód przykręcony doprowadzającą do szału serwisanta posiadającego zwykły śrubokręt liczbą wkrętów, a jedynym pocieszeniem jest chyba tylko to, że tym razem wszystkie były takie same.
Skoro parę miesięcy temu było głośno o filmach, w których wybawcy wyciągali kotki spod kół ciężarówek, to ja też wyciągnę kotka z tego sprzęciora. Nie ukrywam, że uradowały mnie przewlekane kondensatory elektrolityczne na płycie głównej, bo to oznacza, że nie muszę skupiać się na rekapingu. Czy konstrukcja miała mieć pierwotnie alternatywne zasilanie, czy też została zaadoptowana z jakiejś nieudanej zabawkowej edycji, tego nie wiem, ale komora na duże baterie na wypadek apokalipsy zombie i braku elektryczności daje możliwości łatwiejszego przerobienia sprzętu na taką opcję. A sama konstrukcja składa się z obekranowanej grubą blachą płyty głównej, będącej, podobnie jak w poprzednio pokazanych korgach, małym komputerem sterującym właściwym syntezatorem dźwięku zamkniętym w tym scalaku, który zapisane w pamięci stałej sample przetwarza na to, co wynikowo usłyszymy. Bateria, podobnie jak w innych syntezatorach, podtrzymuje zapisane w pamięci statycznej ustawienia, głównie brzmień. Za wykrycie tego, które i jak zostały wciśnięte klawisze, odpowiada ta dedykowana do tego celu płytka z mikrokontrolerem. Wydawałoby się, że po odcinku z Korgiem M1 mógłbym już wam nie ględzić o tym, jak taka klawiatura działa, lecz pewnie część z was czułaby niedosyt, bo w tym instrumencie mamy jeszcze inną konstrukcję. Najpierw przypomnę wam tę z organów Viscount Cantorum, czy jak to woli po amerykańsku Viscount, w której pod każdym klawiszem umieszczony był tylko jeden gumowy przycisk zamykający obwód podczas wciśnięcia klawisza, analogicznie jak to jest chociażby w typowej komputerowej klawiaturze. Aby uczulić taką wersję na siłę uderzenia, pod każdym klawiszem dodano jeszcze jeden przycisk, który zamyka obwód przy większym stopniu wciśnięcia klawisza. I tak jak muzyk tylko muśnie klawisz, to zazwyczaj zamykany jest obwód tylko jednego przycisku, a przy mocniejszym naparzaniu zadziałają oba, a siłę wciśnięcia ustala się mierząc czas między pojawieniem się sygnału z pierwszego przycisku i obu. I przez chwilę już myślałem, że was w błąd wprowadzałem, a ten instrument jest jednak ociosany, jak pokazane wcześniej organy, lecz po uważniejszym przyjrzeniu się płytce drukowanej i przyciskom odkryłem, że konstruktorzy zmieścili tu wszystko. Jedno zdublowane złącze zostało naniesione na obrzeże gumki, ono załącza się jako pierwsze, a drugie, tak jak w normalnym przycisku, umieszczone jest w samym środku. Dość ciekawie wyglądają też same klawisze, które producent pogrupował w trzy nierozerwalne sekcje, co z jednej strony ułatwi pewnie późniejsze złożenie klawiatury, lecz w przypadku uszkodzenia jakiegokolwiek klawisza będzie wiązało się z wymianą całego takiego kompletu.
Po przepłukaniu sesji z płynem do czyszczenia piekarników, czarne klawisze można uznać, że zostały wyczyszczone, a białe powędrowały do trwającej tydzień powolnej kąpieli w perhydrolu. W międzyczasie przepłukałem gorącą wodą resztę konstrukcji, przeczyściłem gumki, płytkę i zająłem się potencjometrami pokręteł przy klawiaturze z akcentem na ten oznaczony jako mod. Aby nie wypłukać albo jak najmniej wypłukać oryginalnego smaru hamującego z wnętrza konstrukcji, tym razem stosując się do waszych uwag rozebrałem obudowę i płynem do potencjometrów starałem się przepłukać tylko powierzchnię oporową razem z ruchomym stykiem. Potencjometru do płynnej regulacji tonu, skoro działa prawidłowo, postanowiłem na razie nie ruszać. Po odświeżeniu pokręteł i potencjometra przyszedł czas na obudowę, przed której rozebraniem musiałem się zmierzyć z jeszcze jednym wyzwaniem. Pewnie spadająca gałka głośności tak denerwowała poprzedniego właściciela, że ten, aby się już z nią nie męczyć, przytwierdził na amen budaprenem. Nie widziałem już sensu, by się na to mocno złościć, tylko skorzystałem z wykałaczki, benzyny ekstrakcyjnej i pokładu cierpliwości. A wtedy jeszcze nie wiedziałem, w jaką minę się kolejnym zabiegiem wkopałem, bo z przyzwyczajenia wziąłem płyn do piekarników czyszczenia. Lepki osad czy mieszanka kurzu i tłuszczu ładnie zeszła, lecz delikatna brokatowa uroda niebieskiego podkładu też razem z nim przeszła. Kolejnym powodem za głowę się łapania była próba wgniecenia prostowania. Tworzywo, prawdopodobnie pod ciśnieniem odlane, nie chciało do pożądanego kształtu choć po części wrócić, więc widząc, że jest jeszcze gorzej, zabawę z hardkorowym hoterem z pokorą musiałem zarzucić. A do ubytków w głębi niwżerki po budaprenie będzie najlepsza żywica epoksydowa w mojej ocenie. Lecz zanim w miejscu pęknięć zastygnie kształt nowy, muszę z ocalałych miejsc zrobić odlew silikonowy. Z pociętych fragmentów formy wzorcowej nadałem zarysy zewnętrzne obudowie, a wewnątrz użyłem kawałka folii plastikowej. A żeby żywica nie uciekała, będzie ją plastelina powstrzymywała. Dobę później byłem bogatszy o dwa doświadczenia. Po pierwsze, żywica swoje waży i dobrze jest jej zapewnić bardzo sztywną formę, a po drugie, lepiej dobierać kolory przy docelowym obiekcie, a nie na tak zwane wydaje mi się. Bo wyszło jak widać i bez w bawełnę owijania, powiem, że nie obędzie się bez malowania. Ale zanim zacząłem malować, wszystko musiałem wyrównać i wyszlifować. Wiem, za bardzo lubię rymować.
Kolejnym wyzwaniem był dobór odpowiedniego lakieru nie tylko dlatego, że obudowa ma dość trudny do przemalowania w amatorskich warunkach odcień, ale przede wszystkim z powodu przekłamań, jakie wkradają się w barwach pokazanych na zdjęciach sprzedawanych produktów. Ostatecznie z kilku kupionych lakierów padło na ciemno-niebieski akryl. Ale zanim szprej poszedł w ruch, trzeba było zabezpieczyć wszystko, co miało pozostać nietknięte, w czym pomogła mi wspierana tu i ówdzie ostrym nożykiem taśma malarska. Tam, gdzie dało radę, uskuteczniłem szczegółowe wycinanie, a w pozostałych miejscach zapału zostało tylko na obramowanie. Ale niestety, jak farba już poleciała, to wyszło, że taśma nie była doskonała. W niektórych miejscach mimo pilnowania tak pozłaziła, że paskudnych nacieków i gradientów narobiła. Jakby tego było mało, biała farba użyta do napisu też nie szczędziła mi swoich kaprysów. Mówiąc inaczej, bez zbędnego gadania miałem pieruńsko dużo poprawiania. Najgorsze jednak przede mną jeszcze zostało, bo tego nadruku uratować się już nie dało. Krótko mówiąc, trzeba było to zamalować i w kreatywny sposób od nowa nadrukować. Dobra, wystarczy, pauza. Mój pomysł, jak to zrobić w amatorskich warunkach, to użycie specjalnego, samoprzylepnego, przeźroczystego arkusza, na którym uprzednio nadrukuję to, co ma być widoczne i takie coś nakleję na obudowie. Idealnie byłoby zrobić taki wydruk białym tonerem, ale w praktyce jego cena przekroczyłaby wartość urządzenia. Zostałem więc przy klasycznym, czarnym tonerze, a wzór oznaczeń wydobyłem z instrukcji obsługi, który metodą prób i błędów dopasowałem, mierząc charakterystyczne punkty na wydrukach i porównując z rozstawem ich odpowiedników na obudowie, wspomagając się przy tym suwmiarką. Oprócz frontu obudowy czy spodu, który był już znacznie prostszy w rekonstrukcji, uwagi wymagały też pokrętła. Najprostszą opcją w amatorskich warunkach byłoby kupno, lecz zdobycie takich, nawet używanych, jest w praktyce niemożliwe. Zamiast nich można byłoby znaleźć podobne i wymienić wszystkie, ale ja, szukając okazji do nauki, poszedłem jeszcze inną drogą. Jako że są to części odlane z jednolitego tworzywa, to pomyślałem, że spróbuję zrobić ich odlewy z żywicy epoksydowej. Po oczyszczeniu wzorca i przygotowaniu silikonu odlewniczego zanurzyłem wzorzec najlepiej jak potrafiłem w silikonie, uważając przy tym, aby było jak najmniej pęcherzyków powietrza w substancji, bo niestety nie mam odpowiednich narzędzi do odgazowywania. Jak silikon już stężał, trzeba było naciąć formę tak, aby dało się wyjąć wzorzec i w tym momencie mogłem wykonać pierwszy odlew. Analogicznie jak przy rekonstrukcji obudowy składniki żywicy trzeba wymieszać według instrukcji, dodać pożądany barwnik, zalać przygotowaną formę i cierpliwie czekać, bo żywica tężeje ponad dobę, a producent nawet sugeruje 2 dni. A tak wygląda pierwszy odlew. Jak już wykonałem kilka takich kopii, to nadszedł czas, aby to wszystko złożyć i kończyć pracę, lecz jak już wszystko było odświeżone, nasmarowane i lepiej chodzące, to nie dawał mi spokoju jeden klawisz, który wyglądało na to, że przerywał. Tu wam przygodę streszczę tylko, bo tęgo się nakląłem i umordowałem, jak się filmem innego youtubera zasugerowałem, w którym jegomość z gracją i taktem czyści grafitowe przyciski w szpreju kontaktem. U mnie ta rada tym poskutkowała, że połowa klawiatury działać przestała. Przebrnąłem przez lakier przewodzący, zestaw naprawczy do pilotów czy nowych gumek komplety, lecz w moim przypadku to niewiele pomogło niestety. Finalnie jednak udało mi się klawiaturę uratować, ale musiałem się sporo nasączonym w izopropanolu wacikiem naszorować. Lecz nawet po tym zabiegu syntezator dziwnie się zachowywał i od czasu do czasu podczas grania przerywał. Tym razem jednak sposób diagnozy zmieniłem, bo zamiast sprzęt rozkręcać, do kompa podłączyłem i słysząc, że wirtualny instrument gra jak powinien, czyli dłużej, już wiedziałem, że problem raczej nie jest w klawiaturze. Po jakimś czasie, jak komunikacja z kompem zaczęła mi też zanikać, zauważyłem, że jest problem w okolicy tego przełącznika, którym jak się trochę poruszało, to wszystko magicznie się naprawiało. Także czekało mnie ponowne sprzęciora rozkręcenie, wylot przełącznika z płytki i jego czyszczenie. Kurczę, jeszcze trochę i cały odcinek taki będzie. Tym razem już nie brałem płynu kontakt pod uwagę, a szczotkowałem styki wspomagając się izopropanolem i finalnie nasmarowałem konstrukcję wazeliną techniczną. Po sprawdzeniu trwałości przełączeń, wlutowaniu i ponownemu złożeniu mogę powiedzieć, że mniej więcej po ponad pół roku od pierwszego rozkręcenia zakończyłem pracę nad tym sprzęciorem. Pewne rzeczy czuję, że zrobiłem wzorowo, a inne niestety schrzaniłem koncertowo. Na tym polega nauka, a ja robiłem sprzęt dla siebie, więc mam unikalny model, a malkontentów kręcenie nosem mnie nie rusza, taka moja artystyczna dusza. Ale nie mam zamiaru dłużej tkwić w tej konsternacji, bo jeszcze chcę choć przez chwilę pokazać sprzęciora w akcji.
Tym bardziej, że do tego od razu się przymierzałem i w różnych etapach postępu prac ujęcia nagrywałem. Bardzo mi się w tym sprzęcie podoba, że obwiednie filtry czy inne efekty można tymi gałkami dostosować i sporą część ustawień z palca bez przeklikiwania wywołać. A z brzmień, z których część już gdzieś słyszałem, dla was fragment na kilka minut przygotowałem.
Eee.
A to tylko subiektywnie wybrane brzmienia z dwóch bibliotek zawierających 128 pozycji każda. Ale myślę, że powoli, lecz nieubłaganie nadchodzi czas na podsumowanie. Syntezator przeszedł gruntowne czyszczenie, dziur łatanie, malowanie, wybielanie, baterii wymianę i pokręteł rekonstruowanie. Gdybym nie chciał zdobywać wiedzy i doświadczenia podczas tej zabawy, to zdecydowanie nie podjąłbym się naprawy. Koszt materiałów przebił cenę sprzętu zakupionego, także zamiast się bawić, mógłbym spokojnie kupić sprawnego. Ale jeśli ktoś z Was chciałby się też pobawić w reanimowanie, to na zadbaną obudowę rekomenduję polowanie. A jeśli chodzi o sam sprzęt, to mimo że jest w taniej i niewyjściowej obudowie, potrafi pokazać pazur i ma rozwiązania nietuzinkowe. Wewnątrz pracuje na samplach, czyli obróbka danych cyfrowa, a gałki na obudowie dają iluzję, że jest to konstrukcja analogowa. Choć wiele osób mówi, że zestaw dźwięków ma mocno tematyczny, to myślę, że wyśmienicie się sprawdzi w każdym stylu elektronicznym. Jedni mówią o nim instrument legenda, inni narzekają, że to sprzęt nietrafiony, lecz utwory na nim zagrane świadczą, jak mocno ten syntezator jest niedoceniony.
Co ciekawe, ma on brata z tym samym procesorem i niemal w takiej samej obudowie, lecz z wyższej półki obwody generujące dźwięki dają mu możliwości zupełnie nowe. Nawet chciałem taki nabyć do realizacji odcinka i go zacięcie licytowałem, lecz niestety i o takiego brzydala bitwę w ostatniej chwili przegrałem. A tak na marginesie pocieszenie nadeszło szybciej, niż się w najśmielszych oczekiwaniach spodziewałem, bo takiego klawiszowego potwora, zjadającego wszystkie przeze mnie pokazane instrumenty, sobie sprezentowałem. Ale teraz nie będę mówił o nim więcej, bo zasługuje on na osobny odcinek, a ten nareszcie zamykam po ponad pół roku, że tyle czasu mi to zajęło, sam jestem w szoku. Wiem, że niecierpliwie wyczekujecie kolejnego odcinka z cyklu naprawy, lecz ja muszę zwolnić trochę miejsca na dyskach, by kontynuować te zabawy. A ja już kończę nareszcie opowieść tą. Do zobaczenia, trzymajcie się!